Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Zaczynamy, niedziela po południu. Zaczynamy odcinek, tak? O. Nie mamy dzisiaj żadnych gości. Może ktoś przyjdzie coś zjeść, zobaczymy. Także nie spodziewam się żadnych fajerwerków, ale kto wie. Dobra, ja staram się tu Marcinowi moderować troszkę.
A A two?
Tam nie ma, nie ma potrzeby zbyt dużej, ale zawsze. Australia jedzie gdzieś na jakieś zakupy. Pewnie jedzie z psem. Tam cały czas Marcina oglądam, Australia wróciła z zakupów.
<laughs> Przelać pieniądze, to w opisie pod filmem, pod tym live'em są podane numery konta dla złotówkowe, tego na pewno
Ciekawe, czy kupiła warzywa. No nie.
To jakoś bokiem będę.
Co ta pani kupiła? No swoje te kmerskie.
Rice.
Rice?
Mm.
Mamy ryżowar.
Manufacturer.
Chyba za bardzo, za dobrze się powodzi ostatnio.
Dziewczyny się kręcą, siebie,
Nie.
Nie. No time.
Trzeba będzie coś tu ukrócić, proszę panią, powoli.
To jest dobre pytanie. Znaczy inaczej, ona się różni.
A jutro Leila jedzie do tego, do weterynarza. Ma kolejne dawki szczepień do przyjęcia. Australia pojechała jeszcze raz mi dokupić sprawy. O, dziękuję. No teraz to jest ok zakupy.
Enough?
No.
Yeah, all one kilo and a half.
Mamy... Okej.
No two kilo.
Okej, mamy kapustę na bigos i mamy sałatę na sałatę. Dobra. Dobra, ja robię live'a, bo...
Nie ma
Kurde, jakie tutaj fajne rzeczy są. To są wszystko podroby.
Aczkolwiek podejrzewam, że
No, fajne, fajne.
że większość.
O, ale ona ma tego żarcia. No to ja przygotowuję tego live'a. Australia się pyta, czy ja też zjem.
Co sądzę o kontrataku Ukraińców wczoraj?
Ja mówię, że jedz tego, czego nie zjesz, to ja dojem, bo ja taki jestem, żeby się nie marnowało.
No, trzymam kciuki, no co mam powiedzieć? Trzymam kciuki, nie mam pojęcia do, do końca.
Dobra, po Marcinie ja zaczynam live'a, ja sobie jem tutaj takiego tego pseudo-chińszczyznę, ona zrobiła, nie chcę tego jeść, z ryżem.
Demon uczy się angielskiego z bajek, które
Marcin prowadzi cały czas, nie? No i ja czekam, aż Marcin skończy, dopiero wejdę, tak? Bo żeby, żeby, żebyśmy się nie nakładali. Zaczyna się zabawa. Muszę podziękować za live'a poprzedniego, szczególnie Polish Man Traveler oraz inni również. Słuchajcie, na późny wieczór jeszcze takie sprawy. Ogórek będzie osobno, czyli robię sobie burgera. Takie strzępki, ścinki boczku. Dla mnie może być, dla klientów byśmy robili inaczej. Bułeczkę podgrzewamy też tak, nie w piekarniku, bo to dla siebie. Może być, to nie ma problemu. Oczywiście jeszcze ser, tak na grubo. Majonez, musztarda, ketchup. Tak powstaje moja wieża. Musztarda.
Cebula. I na górę damy jeszcze raz sałatę. I pieprz. Już mam pomielony. Byłbym zapomniał o boczku, a mamy boczek jeszcze przecież. Niedużo, ale starczy. I tak wygląda mój burger. Powiem, pomidor został, to sobie wziąłem przecież, to, to jest po mojemu, tak? Cebula. A ogórek sobie zostawiłem z boku. Kiedyś ktoś pisał cebula na... Nie cebula, tylko sałata na dole. Ktoś pisał sałata u góry. A więc myślę, że robię coraz lepszego burgera. O, tu się ładnie prezentuje. Ale i tak będziemy chyba odchodzić od burgera. Powiem wam, przy, przy burgerze takim dobrym nie jest mniej roboty niż przy pizzy. Wcale, czy składnikowo, czy gramatura ciasta na pizzę, na te bułki. To trzeba wszystko zrobić, a zysk mniejszy. Do tego burger kojarzy się bardziej fast foodowo. Ludzie myślą, że powinien być tańszy od pizzy. Pizzę zjedzą dwie osoby, burgera to się je samemu i trzeba być w gotowości. Porzucę burgera na rzecz więcej kuchni słowiańskiej, bo takie mam też tutaj opinie od, od ludzi, żebym, żebym się bardziej zajął właśnie słowiańską kuchnią, no bo tego nie ma, burger jest wszędzie. Ale już zacnie to wygląda. Naprawdę nie ma się czego wstydzić. Słuchajcie, i na noc smoczy owoc. Tutaj wersja biała, z reguły jem czerwone. Tak więc to by było na tyle i widzimy się jutro. Witam dnia kolejnego z rana. Fachowcy już tutaj kończą robotę. Dwie drabiny mieli. Trochę nam pouzupełniali też gazu, wiem, w klimach. Srejle śpi tutaj, bo od rana pilnowała. Halo. U mnie poranna herbata, puer, później kawa. Zaczynamy dzień. No słuchajcie, ogoliłem się brzytwą od dłuższego czasu, bo miałem przypalony łeb. Jeszcze ręce też mam, zobaczcie, jakie takie trochę popalone, tak, skóra schodzi. Od słońca po prostu. Jadę zaraz na chińskie magazyny. Później Srejle pojedzie z psem do weterynarza, a później ma jeszcze dzisiaj jeden Polak przyjechać. Także, także cały czas kontynuujemy. Podjechałem na stację, ale taką lepszą, widzicie. Później wam powiem, ile paliwo tu kosztuje. Jest seven eleven, kawiarnia. Już podają mnie w dolarach, a w rielach. Diesel najdroższy, jak tu widzicie. A ja jadę na chińskie magazyny. Dojechałem na magazyny. Zobaczcie, tutaj sobie takie warzywa wykopali.
Tu macie hodowane kury oraz inne ptaki w klatkach. Ten ponoć nawet gada po khmersku, tak mi mówił właściciel. A ja biorę paczki i wracamy. No to dzisiaj tak, wracamy do bazy. Tu są dwa blendery, takie bardziej przemysłówki. A tutaj forma do chleba, dwie. Ja już wróciłem. Strajler robi unboxing, uwaga. Dobra. Tak jak mówiłem, formy do chleba. Wcześniej przyszły nam formy do bagietek. A tu będą blendery. Miały przyjść dwa różne, przyszły dwa takie same. No ale dobra, bo to te trzy tysiące watów to już takie porządne, nie? No to tyle. Czyli coś takiego, proszę Państwa. Dosyć sporo. I jak zresztą widzicie, to była produkcja na Niemcy i no, szczególnie ta flaga mówi za siebie, nic po chińsku. I tak to jest, jak czasem ktoś mi mówi, ale wiesz, ja mam niemiecki, niemiecki sprzęt, nie? No, gdzie twój był produkowany? Ja mam niemiecki. Tutaj wszystkie C E i tak dalej, oznaczenia, no bo to jest na rynek niemiecki, było widać, czy ogólnie europejski, czy jakikolwiek, ale oznaczony po angielsku i flagą, flagą niemiecką. Zresztą wtyczka, na pewno nie na amerykański, bo tam było do wyboru, tu jest dwieście dwadzieścia woltów, tak? I wtyczka euro, euro, euro wtyczka, bo tu też są euro wtyczki, jak chcecie wiedzieć, takie muszą mieć oznaczenia, długość kabla i tak dalej, to wszystko celnicy sprawdzają. Quality Control Pass, czyli przeszło, przeszło kontrolę jakości. A ja idę do hurtownika teraz. Dobra, tak jak mówię, wróciłem. Spodziewamy się dzisiaj gościa Polaka, który gdzieś tutaj krąży, był wczoraj w Phnom Penh. Zresztą Krzychu też mówi, żeby można już anonsować tutaj pokoje. U Krzycha pokój piętnaście dolków, jeżeli ktoś się chce zatrzymać, tam u niego w shophouse'ie, w pizzerii piętnaście dolków za dobę. To już jak pojedziecie do Krzycha, to sobie tam detale rozmawiajcie. Zresztą Krzychu jest do znalezienia na Facebooku bez problemu, także też można się dopytać o szczegóły, uprzedzić, że się będzie i tak dalej. Ja co do tych burgerów chciałem powiedzieć, pokazać wam, znaczy pokazałem, że robię coraz lepsze i pewnie następne byłyby już tylko lepsze. Przed chwilą sąsiadka przyszła, coś tam chciała, także przerwałem. Chyba zakończyłem, że burgery będę powoli wycofywał, ponieważ no trzeba być w gotowości, trzeba mieć to wszystko porobione, trzeba mieć bułki powypiekane, trzeba mieć wszystkie sosy zawsze gotowe. Świeżą sałatę Strajlej codziennie jeździła, żeby być w gotowości, żeby ta sałata była świeża.
Ogóreczki, pomidorki, cebulka. Nie możemy dostać też tej cebuli czerwonej. Tak czy inaczej, no wiecie, no trzeba, trzeba mieć kolejne miejsce też w lodówce na to wszystko. Boczek w plastrach do burgerów i tak dalej, i tak dalej. No tak jak mówię, pizze schodzą. Mogłyby lepiej oczywiście, ale w stosunku do pizz to burgery prawie że nie idą. Bardziej sam, sam dla siebie robiłem. No i one są drogie i tak naprawdę w składnikach to się może tak wydaje, że burger od pizzy mniejszy, ale tych składników trzeba też tam nawrzucać, a bułka gramaturowo to jakbyście tak rozłożyli, to na cienką pizzę to spokojnie tej mąki starczy. No już nie mówię, że to jest jakiś koszt, ale to jest kolejna robota. To jest kolejna nocka zarwana, żeby powypiekać te bułki raz, dwa razy w miesiącu. Masło trzeba do nich dorzucać, trzeba kupić masło. No trochę się je inaczej robi niż na przykład chleb czy, czy, czy ciasto na pizzę. One są takie, wiecie, bardziej maślane, miękkie. No i do tego trzeba trzymać ser, który ja cały czas podjadam, ten cheddar, ten taki pół, pół ser, pół topiony. Wiecie, o którym mówię, ten pomarańczowy w plastrach. Do tego kotlety wołowe trzeba mieć cały czas gotowe. To już lepiej robić te kotlety mielone z wieprzowiny i mieć to jako danie polskie, bo pamiętam, że u Ukraińców też się to dobrze sprzedawało. Do tego frytki lub ziemniaczki i kawałek surówki. To jest dużo prostsze do zrobienia niż burger. No i ten burger, tą wieżę trzeba ładnie ułożyć. A sałatkę zawsze można dać różną, jakie się tam ma warzywa, czy to ogórek, czy to pomidor z cebulą, czy, czy miks warzyw, czy po prostu kapusta kiszona z czymś tam. Także dużo łatwiej, taniej i myślę, że bardziej po polsku, bardziej podpasujące do Polonii, bo burgera faktycznie wszędzie można kupić, chociaż nie takiego. I nie to, że ja się chwalę, tylko ja robiłem od serca, dlatego tyle to kosztuje, bo burgery takie kupne, odgrzewane w mikrofali, bo tak to jest, no to nie jest to. Sami dobrze wiecie, zresztą ja widzę po kosztach, jeżeli burger kosztuje trzy dolary jest, czy trzy i pół jest wołowy, no to nie ma, nie ma, nie ma szans, że jest to, że jest to coś dobrego, nie? Dobra, na tym będę kończył. Łapka w górę, czekamy na dzisiejszego naszego rodaka. Australia zabiera psa do, do kliniki, do weterynarza na kolejną dawkę szczepień. I to będzie w przyszłym odcinku, bo też coś tam pewnie jakieś przebitki dla nas nagra. Do następnego, pozdrawiam, cześć!